Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Dzień dobry, dzień dobry. Zanim zaczniemy odcinek, przypominam, że co wtorek widzowie SmartLife wpłacają na jakiś fajny cel charytatywny, link poniżej i dzięki temu budujemy nawyk i społeczność ludzi, którzy po prostu lubią pomagać i wiedzą, że to jest ważne i dobre. A tymczasem do brzegu. Witam Cię ze słonecznej Sardynii, no bo w sumie ciężko, żeby Sardynia nie była słoneczna. I robię to celowo, ponieważ jeżeli dzisiaj po raz pierwszy widzisz Smart Life'a, to od razu pomyślisz sobie, że na przykład podróżuję, albo pomyślisz sobie, że nie wiem, mam kasę na wyjazdy, albo sobie pomyślisz, że może mieszkam gdzieś we Włoszech. I to jest właśnie sterowanie pierwszym wrażeniem. Oczywiście robię ten film z najlepszego z trzech hoteli, w jakim byłem, w jakim byłem właśnie w Sardynii. I to jest właśnie sterowanie efektem aureoli. I teraz o nim chciałem Ci kilka słów powiedzieć. Efekt aureoli to nic innego jak efekt pierwszego wrażenia, ale taki pozytywny. To też się zwie efektem halo w psychologii. I był taki test, studentom powiedziano o tym, że przyjdzie nowy wykładowca i wymieniono szereg takich neutralnych lub nawet negatywnych cech, ale na samym początku powiedziano jednej grupie studentów, że ten nauczyciel jest ciepły, ten wykładowca jest ciepły, a innym powiedzieli, że jest zimny. Efekt był taki, że większość słuchaczy u ciepłego wykładowcy była bardziej zaangażowana, bo aż pięćdziesiąt sześć procent, a wśród zimnego tylko trzydzieści dwa procent. Bo po prostu od razu stwierdzili, że jeden jest lepszy, a drugi gorszy. I tak jednym słowem można było po prostu całkowicie zmienić percepcję i tak też jest w życiu. Więc jeżeli idziesz na randkę i masz na przykład brudne buty, co też zawsze żona mi przypomina, że mam dbać o te, o te buty, No to od butów może się wydarzyć bardzo dużo, ponieważ spotkasz się z taką dziewczyną, ona spojrzy na twoje buty, pomyśli, że skoro masz brudne buty, to nie dbasz o siebie, skoro o siebie nie dbasz, to jesteś, nie wiem, źle wychowany, to nie wiem, nie masz pieniędzy na nowe buty albo na pastę do butów. To znaczy, że być może po prostu też jesteś w innych sferach słabszy, słabszych i tych łóżkowych, i zawodowych, i nie masz wiedzy, przyjaciół, rodziny i od tych jednych butów może się zrobić cały efekt przeciwny do efektu aureoli, czyli efekt Lucyfera. I odwrotnie, jeżeli spotykasz się z kimś i wiesz, że ta osoba jest artystą i od razu, nie wiem, albo sobie założysz jakiś artystyczny t-shirt, jakiś taki designerski, albo od razu w pierwszych chwilach rozmowy w jakiś sposób nawiążesz do takiego tematu, to od razu robisz pozytywne wrażenie. I to jest niby nic odkrywczego, niby to jest prosta sprawa, natomiast ilekroć starasz się o pracę, ilekroć starasz się o właśnie fajny związek, wchodzisz w jakieś relacje biznesowe, pomyśl, kim ta druga osoba jest i pomyśl, czy szukasz rzeczy wspólnych, czy szukasz rzeczy przeciwstawnych. To jest proste jak drut, ale ja to myślę, że nawet nieświadomie już stosuję, czyli ja się z kimś spotykam, ktoś mi o czymś opowiada, to od razu nawiązuję do tego. Jak ktoś ma psa, no to też opowiadam o tym, że mam dwa psy i cztery koty. Ale z drugiej strony, jeżeli nie ma tematu zwierząt, to nie ma co się wychylać na starcie, no bo ktoś może nie lubi zwierząt i stwierdzi, że jednak nie jestem fajnym kompanem do rozmowy, bo jednak szukamy ludzi podobnych do siebie. Wiesz, jak ktoś kocha żeglować, o, ostatnio rozmawiałem z, być może nawet się jakaś współpraca kieruje, klaruje, z osobą, która w Polsce jest bardzo rozpoznawalna w kwestii whisky i, ach, może nie będę naprowadzał, ale whisky to jest taka, taki jego, jego konik i ta osoba też żegluje. I w rozmowie z nią opowiedziałem o tym, że moja żona też kocha żeglować, bo dzięki temu wiedziałem, że łatwiej nam się będzie gadać i po prostu nawiążemy jakiś wspólny kontakt trochę szybciej, trochę łatwiej. Więc tutaj nie chodzi o żadną manipulację, tylko o świadome szukanie cech wspólnych i, i w jakiś sposób może nawet nie ukrywanie, ale nie eksponowanie tych cech negatywnych, bo mi dalej się zdarza wyjść w brudnych butach, szczególnie jak śmigam gdzieś tam autem do Biedronki, ale niekoniecznie jak śmigam gdzieś już na spotkanie. Także eksponuj swoje mocne strony, pokazuj to, co masz najlepszego, szukaj tych części wspólnych z nowo poznanymi osobami, tak aby działał efekt aureoli, efekt halo, a nie efekt Lucyfera. Tymczasem pokażę Ci jeszcze, jaki tu mam widok za oknem, bo jest nieźle.
Także e, wszystkiego dobrego, Hakuna Matata, cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.